Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Czesław Fiedorowicz, przewodniczący Zarządu Federacji Euroregionów Rzeczypospolitej Polskiej, prezes Konwentu Euroregionu Sprewa-Nysa-Bóbr. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na pograniczu polsko-niemieckim musimy rozwijać współpracę w trzech płaszczyznach: gospodarczej, wymianie młodzieży, dokształcaniu i współpracy samorządów oraz służb komunalnych. To notatka Gazety Lubuskiej sprzed 25 lat, kiedy była właśnie podpisana umowa w grudniu, czyli mamy okrągłą rocznicę, między wówczas Unią Wolności a CDU.
Tak,
Pan był właśnie sygnatariuszem tego porozumienia.
tak, rzeczywiście wtedy i dzisiaj byłem tego zdania, że musimy się porozumiewać na różnych płaszczyznach z Niemcami i jako ówczesny szef Unii Wolności przekonałem kolegów, by podpisać porozumienie z CDU Brandenburgii po to, by tworzyć partnerstwo. Polska i Niemcy wtedy i dzisiaj muszą stanowić bardzo silny tandem w Europie, tylko po to, by być pewnego rodzaju lokomotywą napędzającą zmiany w Europie. I to było wtedy ważne. Dziś jest aktualne. Być może 9 spotkamy się z udziałem pana marszałka, który wtedy był wicewojewodą i bardzo aktywnym politykiem, zawsze aktywnym politykiem w relacjach polsko-niemieckich.
Te porozumienie wówczas było dosyć trudne w relacjach polsko-niemieckich, czy akceptacja była bezwarunkowa obu stron?
No, było zaskakujące przede wszystkim, ponieważ Niemcy w większości polityków mają o sobie mniemanie ważniejszych, natomiast to z naszej strony była inicjatywa i Jörg Schönbohm, nieżyjący już niestety, szef CDU brandenburskiego, był zaskoczony tego rodzaju propozycją, ale rozumiał, że to jest odpowiedni czas, kiedy mówiliśmy o tym, że Polska zbliża się do Unii Europejskiej, chcemy być w Unii Europejskiej, a Niemcy rzeczywiście wtedy wyrażały taką wolę, że chcą być naszym sojusznikiem, a przynajmniej pomocniczą funkcję wypełniać w relacjach w tym partnerstwie. No i to się udało.
Dziś Chadecja ma szansę wrócić do władzy w Niemczech.
Tak, rzeczywiście wiele wskazuje na to, że kanclerzem Niemiec może być Friedrich Merz. Przypomina mi się taka debata, w której z nim razem uczestniczyłem w Cottbus. Poznałem osobiście tego polityka. No taka jest fala zmian. Oczywiście przy tej tendencji wzrostu populizmu partii odwołujących się do symboli nacjonalistycznych wręcz w Niemczech, wzrasta też siła chrześcijańskiej demokracji zrzeszonej w Europejskiej Partii Ludowej, tak jak Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe. I dla nas to też jest pewien sygnał, można powiedzieć, określonej stabilizacji w Niemczech, ale niewątpliwie do 28 lutego, bo wtedy będą wybory do Bundestagu, czeka nas dosyć ożywiony ruch polityczny.
Spore pieniądze były przeznaczone na przykład w programie Polska-Brandenburgia, tam było chyba około 100 milionów euro, a teraz jest ta kwota coraz bardziej zmniejszana. Czyżby już nie było potrzeba takich działań, które by ewentualnie spajały te dwa państwa na granicy?
Program Interreg, o którym pan mówi, jest częścią wielkiej polityki spójności Unii Europejskiej. Niestety coraz więcej państw wchodzących w skład Unii Europejskiej naciska na programy narodowe swego czasu. Nie tak dawno pani Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, nawet rzuciła taki sygnał o likwidację kilkuset programów, w tym i Interregu, na rzecz stworzenia 27 narodowych programów. To jest niebezpieczny sygnał mówiący o pewnej tendencji centralizacji. I wczoraj odbywaliśmy i przedwczoraj posiedzenie Komisji Międzyrządowej do Współpracy Regionalnej Przygranicznej w Szczecinie, gdzie bardzo mocno, bardzo mądrze, i jestem tu wdzięczny panu marszałkowi Marcinowi Jabłońskiemu, który dał zdecydowany odpór. Mówił o tym, że Polska się na to nie godzi, ponieważ programy międzynarodowe, takie jak Interreg, które dają nie tylko środki na bardzo ważne przedsięwzięcia infrastrukturalne, międzyludzkie, kształcenia uczelni wyższych, są również bardzo ważnym elementem realizacji projektów międzyludzkich.
I mówiliście jednym głosem, mówię Polacy i Niemcy?
Tak, właśnie w relacjach z Niemcami jest potrzebna forsowność, życzliwość i mądrość. Chodzi o to, że my się bardzo różnimy, mamy różne poglądy, ale liczba powiązań gospodarczych, społecznych, rodzinnych nawet, przyjaźni międzyludzkich jest tak duża, że potrafimy rozmawiać wspólnym językiem tutaj na pograniczu, bo pogranicze musi na Berlin i na Warszawę oddziaływać tak, by tamci politycy wiedzieli, czego my chcemy tutaj na dole.
Ale Saksonia i Brandenburgia, zmienia się tam krajobraz polityczny.
Oczywiście ona się zmienia. Głównym powodem jest to, że wyemigrowała ta najważniejsza rozwojowa tkanka, czyli młodzi ludzie opuszczają tereny przygraniczne, wyjeżdżają na zachód.
Na zachód Niemiec, tak?
Starsi mają obawy o swoją przyszłość, czują się zagrożeni i ten sentyment za takim socjalnym, wygodnym, pomocnym państwem NRD wypełniają nacjonaliści albo też populiści z partii, którzy w tę rolę wnikają.
To co, rośnie niechęć wobec obu narodów na granicy? Czy w Gubinie, w Guben?
No właśnie nie. To znaczy tutaj nawet w tej radykalnej AfD jest bardzo dużo sojuszników do Polski, ale to jest nasza praca. Wczoraj bardzo mądrze też pan wojewoda Marek Cebula mówił o tym, że wciąż mamy za mało mostów i przejść granicznych. Rozmawialiśmy o moście i Forst Zasieki, ale też nowym moście w Słubicach, bo widzimy, że ilość powiązań na tej granicy jest tak duża, że niezależnie od poglądów politycznych mosty nie mają <laughs> szyldu partyjnego i my, chcąc rozwijać tą współpracę, pomagać ludziom, bo rzeczywiście wiele rodzin jest uzależnionych od siebie wzajemnie. Albo praca tam, albo produkty tutaj, te słynne, fantastyczne płoty, które są produktem całego pogranicza, mają wysoką markę w całej Europie, wcale nie są banalne. One mówią o tym, że my potrafimy znaleźć dla siebie niszę, ale tak czy inaczej wydaje się, że zamiast mówić o takich tematach i używać wrogości wobec Niemiec, tak jak <clears throat> kandydat na prezydenta wyznaczony przez Jarosława Kaczyńskiego i kandydat PiSu znowu powtarza tą kalkę, że przeciwko Niemcom, że Niemcy są coś złego. Nie, to jest Unia Europejska, w której my z Niemcami musimy się porozumieć co do najważniejszych kwestii, po to, by mówić o swojej sile w Europie.
No tak, ale to porozumienie też obarczone jest kłopotem w postaci na przykład kontroli granicznych, które wydłużają ten moment możliwości przejścia z jednej na drugą stronę, nie tylko między Polską a Niemcami, tam od południa także są tego typu kolejki, czy z Danią. Także nie ma pan wrażenia, że Europa się trochę zamyka właśnie w tych krajach narodowych?
Jeżeli politycy popełniają błędy, to naszą rolą jest przeciwdziałać. I mieszkaniec Słubic, Marcin Jabłoński, marszałek naszego województwa, zdecydowanie dał opór, mówiąc o tym, że jesteśmy nieprzygotowani do tego rodzaju rozwiązań, że one są nieskuteczne. Co z tego, że blokujemy A2, kiedy przez małe przejścia, jeśli grupy zorganizowane, przestępcze chcą przerzucać, to i tak przerzucą. To nie są te rozwiązania. Oczywiście pamiętajmy, że powodem, dla którego wprowadzane są te To jest niestety właśnie ta polityka, te naciski polityczne, które pokazują, że polityk czasami musi zrobić, przepraszam, jakąś głupotę, by zyskać coś w wyborach. Tylko pamiętajmy, że jesteśmy tutaj na jednej z najważniejszych granic polsko-niemieckich i że te związki nasze są na tyle silne, że Niemcy też muszą nas słuchać, ale mówimy to życzliwie, pogodnie, przyjaźnie, ale stanowczo, zdecydowanie stanowczo.
Po dwudziestu kilku latach funkcjonowania już Euroregionu Szprewa-Nysa-Bóbr widzi pan już mniej więcej wyrównywanie poziomów pomiędzy Polską a Niemcami na granicy. Pamiętam tę historię pracownika z Niemiec, który na stacji benzynowej w Polsce pracował i była to wielka sensacja.
Tak. No, ja sobie cenię to, że bardzo często Niemcy są zachwyceni naszym poziomem pracy, naszym dynamizmem, naszą przedsiębiorczością. Czyli pokazujemy, że jesteśmy bardzo zdolnymi uczniami. Właśnie musimy bardzo silnie eksponować, też korzystać z naszej mądrości, z głowy, a nie napinać mięśnie. Wydaje się, że Polska odbyła dobrą lekcję, Unia Europejska nam bardzo pomogła. Polsce Unia Europejska dodała skrzydeł. I to musimy rozumieć, że bez Unii Europejskiej, bez otwartości rynku, Unia Europejska, Niemcy są największym biorcą naszej produkcji, czyli my eksportujemy najwięcej do Niemiec. I w związku z tym możemy powiedzieć dzisiaj dumnie po tych 20 latach, że bardzo dużo osiągnęliśmy i my wnosimy to ożywienie do Unii Europejskiej. Niemcy mówią tak, my akceptujemy waszą forsowność.
Perspektywy przed euroregionami są?
Oczywiście takie, jak my potrafimy zbudować partnerstwo z Niemcami. My wczoraj też w Szczecinie Euroregiony Prora Viadrina i Szprewa Nysa Bóbr bardzo dużo mówiły o niezwykle ciekawych projektach skierowanych na edukację, na naukę języka sąsiada i na rzecz, która jest niesłychanie ważna, wymiana informacji. O dobrej wymiany informacji, o tym, co jest lepiej u kogo, jak się co załatwia, jak się pomaga ludziom. Ludzie muszą czuć bezpieczeństwo przy graniczu i w wymiarze zdrowotnym, edukacyjnym, społecznym i chcemy to dostarczać. Euroregiony były potrzebne, są potrzebne i będą potrzebne.
Dziękuję bardzo. Czesław Fiedorowicz, przewodniczący Zarządu Federacji Euroregionów Rzeczypospolitej Polskiej, prezes Konwentu Euroregionu Szprewa-Nysa-Bóbr był naszym gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo. Niech Mikołaj wam coś przyniesie. Pamiętajcie, <laughs> zobaczcie pod poduszkę.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.